Witam Was w poniedziałek, 16 grudnia. Rozpoczynamy nowy tydzień. W tej chwili 10 stopni, odczuwalne 4, spore ocieplenie, 100% zachmurzenie, jak widzicie. Chmury się zbierają. Wiatr jest, duży wiatr, 35 km na godzinę, pochmurno z przelotnymi opadami deszczu. Dobra jakość powietrza. Najcieplej od godziny 10 do 13, 11 stopni. No to faktycznie w grudniu 11 stopni, no coś tu nie tak. Miłego dnia, miłego tygodnia Wam życzę. Czekoladki już sobie przygotowałam na te kalendarze, bo o, i tutaj gdzieś mam szesnastkę. Także 16 dzisiaj, króciutko nam zostało do 24. Parę okienek. Błyskawicznie to zleciało, naprawdę. Te parę dni to nie wiadomo kiedy też zleci. Czas umyka niepostrzeżenie, a my razem z nim.
Dzisiaj mam nie za bardzo udany dzień, więc musiałam sobie poprawić humor. W szachownicy w Galerii Starówka kupiłam sobie dwie bluzeczki. Oto pierwsza z nich. Zobaczcie, jaka piękna, muszę z daleka pokazać. To taka jedwabna, delikatna, taka pod te kardigany, które porobiłam, taka świąteczna. Tu można sobie wywiązać oczywiście. Tutaj ma taką gumeczkę delikatną.
No piękna jest ta bluzka, jak tylko zobaczyłam, to od razu postanowiłam, że ona będzie moja. Zobaczcie, jakie takie delikatne centki takie. No piękna, piękna jest, taka naprawdę świąteczna. Za nią zapłaciłam 69, no 70 zł, bo to już nie ma co liczyć. W szachownicy, w galerii. Zaraz pokażę drugą. Też według mnie bardzo udana. No ale ta jest śliczna. Bardzo lubię takie, mam letnią taką z wiązaniem. Uwielbiam takie właśnie wiązania pod szyją, tu delikatnie na to ubrać kardigan i super sprawa. No a ta druga to jest taka ciemna malina. Coś pięknego. Troszeczkę przekłamuje ten kolor komórka, bo jest taka, no taka ciemna malinka. No śliczny, śliczny kolor. Tutaj ona jest rozpinana i też ma takie wiązanie. Zobaczyłam te wiązania, to mówię od razu też taki jedwab. To bardziej żorżeta jest, taka żorżeta. Jedwab ta poprzednia. I też kosztuje 59,99, 60 zł. Też w szachownicy w galerii. Z daleka pokażę. Śliczna, naprawdę śliczna. Ona pasuje i do spodni, i do spódnicy, do wszystkiego. I taka właśnie rozglądałam się za takimi bluzkami, żebym miała właśnie coś takiego pod kardigan, żeby ściągnąć kardigan i ładna, elegancka bluzeczka jest. Taka nie za ciepła, bo to też za ciepło nie ma co się ubierać. No i tutaj jest taka gumeczka, tu jest inaczej. No i tutaj jest inaczej, tu jest taka gumeczka i takie przemarszczenie a la falbanka. No fajnie, fajnie. Bardzo, bardzo według mnie udany zakup. I jeszcze kupiłam sobie torebkę. No zobaczcie, jaka piękna. 129 zł. Tam jest jeszcze dłuższy pasek w środku, mogę założyć. Taka z jedną przegródką, zameczek. Tu na komórkę w środku jest miejsce. No śliczna jest, naprawdę jest przepiękna ta torebka. Jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że musi być moja. Chciałam taką właśnie kupić ciemną. Bo mam wszystkie jasne, to nie bardzo na zimę. No, taka jest praktyczna po prostu, ale śliczna. Tu taka ala kokardka z przodu. No jest po prostu piękna ta torebka. Także dzisiaj sobie musiałam poprawić humor. No i zobaczcie, u mnie troszeczkę już się robi świątecznie. Zawiesiłam sobie taki wianuszek. Tu udekorowałam lekko.
W tym roku u mnie będzie taka choineczka. Też nie jest brzydka, nie mam siły teraz rozkładać, od nowa zakładać. Nie, tak jakoś mam w tym roku, że chcę tak troszeczkę odmiany. No tu przyjdzie oczywiście świąteczny obrus, ale uważam, że bardzo ładne jest udekorowanie takie, że jest na czym oko zawiesić. Jak myślicie? Może być, musi być. Tu może przyjdzie świeca jakaś do środeczka. No jeszcze pomyślę, ale już, już, już mam święta. No i ta moja bluzeczka tam wisi. Także uważam, że dosyć fajnie to wygląda. No te domki, ta ulica praktycznie to mnie zachwyca. Muszę jeszcze sobie, bo co tu przechodzę, wiecie, to ja to robię. <laughs> Tak mnie to cieszy.